Fenomen Medjugorie trwa już od 38 lat.
Matka Boża, ukazując się tutaj w 1981 roku, wskazuje to miejsce jako oazę pokoju i miłości. Pragnie, aby tutaj w sposób szczególny z tego miejsca wyszło to orędzie o pokoju.
Matka Boża, którą czcimy w Medjugorie, ma tytuł Matki Bożej Królowej Pokoju. A dzisiejszy świat jest bardzo spragniony pokoju. Przede wszystkim pokoju wewnętrznego. Jak to mówimy tutaj, pokoju serca. Jesteśmy pełni niepokoju, pełni zawodów, depresji, nerwic. I właśnie tutaj doznają uzdrowienia. Uzdrowienia, które też nie jest dziełem nas wszystkich. Jesteśmy tylko pośrednikami. Fenomenem Medjugorie są masowe spowiedzi. Masowe, to znaczy setkami, tysiącami ludzi się spowiadają i to są spowiedzi nawrócenia, spowiedzi z całego życia.
Spowiedź bardzo długo trwa i jest taką formą rozmowy, terapii. Ja tak to odebrałam.
Często ktoś, kto ma 60 lat, się spowiada drugi raz w życiu, bo pierwszy raz był przy pierwszej komunii świętej. I odkrywają zupełnie nowy świat, znowu niewidzialny, a rzeczywisty i są szczęśliwi.
Ludzie, którzy tu przybywają, zwłaszcza młodzi, odkrywają w sobie pewien wymiar życia, który był albo ukryty, albo zapomniany.
Te wszystkie momenty, czy na mszy świętej, czy na wieczornym czuwaniu są dla mnie naprawdę niesamowite i naprawdę nie sądziłam, że Pan Jezus tak będzie działał na mnie i na moich rówieśników, którzy przyjechali ze mną.
Tutaj mamy trzy ważne miejsca. Pierwszy punkt, pierwsze miejsce to kościół. Parafia, która powstała w 1892 roku, została poświęcona swemu patronowi, świętemu Jakubowi Apostołowi, a święty Jakub Apostoł jest patronem pielgrzymów. Drugie miejsce to Góra Objawień, poświęcona Matce Bożej.
Znak, który jest tu obecny, a zrealizował się w przyszłości, to krzyż na górze Kriżewac.
Góra Krzyża, która w 1934 roku definitywnie ma zbudowany betonowy krzyż 8 metrów 50 centymetrów, a w nim wbudowane w cokole relikwie Krzyża Świętego przywiezione z Santa Croce di Gerusalemme, Bazyliki Rzymskiej, znajdującej się bardzo blisko Bazyliki Świętego Jana na Lateranie. Po tych skałach na wysokość 560 metrów nad poziomem morza wychodzą ludzie z całego świata, rozważając mękę Chrystusa.
Te objawienia jeszcze trwają. One się nie zakończyły. To jest jakiś format taki towarzyszenia nam przez lata, już 38 lat minęło. I dlatego Kościół jest ostrożny, bo nie widzi jeszcze w pełni, dokąd te objawienia mogą zmierzać. I oczywiście jednym z kryteriów to jest poprawność teologiczna tych objawień, ale drugim ważnym kryterium to są skutki, czyli owoce tego, co tu się dzieje. No, skutki są nadzwyczajne, jak widzimy, i w związku z tym te kryteria są dość obiecujące, jeśli chodzi o przyszłość.
Tak, jest to miejsce, w którym możemy się odstresować zdecydowanie, zwłaszcza w tych czasach.